Skoki 211 i 211,5. No, pozbawiły Adama Małysza szans na medal. Simon Ammann! Rekord świata? Czy nie? Wszystko z niego spadło. Złoty medalista Martin Kincl 236,5. Po raz piąty bije rekord życiowy. Drugi wynik w historii po rekordzie Rumorena. Poprawił nawet Antonina Hajka. I to z jakiej niższej bramki. No nie ma wątpliwości, kto tu jest najlepszym skoczkiem świata. To w ogóle zapomnijmy o czymkolwiek, o kimkolwiek innym. Jest tylko Simon Ammann.
Dwa dni takich emocji i 0,4.
No przegrał Małysz niestety z Jakobsenem nieznacznie, ale 0,4, no ale ten skok 211,5 przy tym, co prezentowali teraz ci dzisiaj, to jest naprawdę Jakobsen, Schlierenzauer, Ammann, nawet Kranjec, Morgenstern.
Mistrz świata na dużej skoczni, czterokrotny mistrz olimpijski.
935 punktów. Niewiarygodna nota. 25 punktów przewagi ponad nad Schlierenzauerem. No więc.